Siema, to ja Max. Dzisiaj nagrywam po raz pierwszy Brawl Stars. Mam nadzieję, że to się nagrywa i że się uda w ogóle to nagrać. Yy, ale mniejsza o to. Zagramy sobie jedną rundkę. Na komputerze to ja za, za dobry w Brawl Stars nie jestem. Ale najgorszy też nie. Dajemy tutaj, rozwalamy skrzyneczkę. I jeszcze ją rozwalimy. Pięknie. Idziemy teraz ją rozwalić. Nie, nie chcę się teamować. Yy... No kurde, ale nam uciekła spryciara. Kurde, coś mi nie chciało. Dobra jest. Kurde. Kurde. Dobra, udało się. Jest ee, nam tutaj w miarę spoko. No co mi tu nie idzie? Gdzie tu? Czekajcie chwilę. Kurde, co to jest? Co mi wyskoczyło tutaj? Pykson, może wygramy. Pykson, cykson. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Kurde. Coś mi tutaj za bardzo nie idzie. Kurde, no myślałem, że się uda. Eee, no on jest dobry, typie. Co ty tak mi uciekasz? Jest. Mówiłem, że za dobry nie jestem. Dobra, jak to teraz mm, wszystko zrobić? Dzisiaj zagramy sobie jedną rundę tylko na przetestowaniu. To sobie otworzymy później. Elo.